Półtora H P, a już mam bossa.
No co? A nie, nie, nie baj.
E,
Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Branio.
Są moje znajdźki.
A ze mną jest T A N K E R S.
e, bierz ten aparat.
Boże.
Czyli
Aparat do zębów.
grupa pośledzeńców tak trochę.
Do zębów.
Jakie dziewa?
W szczególności ja.
Ja robię.
Czemu jest taki level
Bossa
A co gramy?
bruch moment?
Poziomy Blackiego.
No bo to jest moment.
Znowu. Mam downa i nie tylko.
A za dużo razy chyba pisałem na Twitchu bruch moment i to teraz tak wyszło. Zawsze jak ktoś ginął na jakichś dziewięćdziesięciu procentach i plus, to zawsze pisałem bruch moment.
Helica.
Będziecie ich słychać.
Jaka Felicja na <laughs>
Już mówię, że jest tutaj Blacky i w większości nie powiem, bo
Helica.
Helita.
może nie chcą wiedzieć.
Ale by się ucieszyli.
Ale powiem, że jest Blacky.
Chłopie, medy.
Więc może zrobimy Q and A?
Jednak też.
P, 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 P.
Muszę umyć uszy.
Ja już nie wiem grać.
No.
Demony umiem przechodzić, ale tego już nie. Dobra, zacznijmy od początku.
Tylko jedno serce. Pli.
Zacznijmy od najtrudniejszego.
Felicja, ty Felicja cię ulecz. A nie, ona już jest
Felicja da ci
Chwilę umrę.
Boże.
A,
Kolejna mać.
Felicja da ci serce i wesoła.
Użyj magicznego cukierka. Przecież dwa się bierze, nie? No to dwa masz.
Niestety, ale tylko jednego znalazłem.
Od babci. Weź cukierka od babci.
Kurwa. Dwóch moment.
A, bo to się nie klika, nieważne. Hop, siop.
ci tam gadają.
Hop, siop, hop.
Oni mnie nie słyszą, bo gadamy na Discordzie ogólnie.
Hop, siop.
A, że jestem gnojem, to nie używam mikrofonu tak często.
Okej, to są dwa takie szybkie kliki, więc well. Tak, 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 tak. Dobra.
Dawać mi herc. Mam tylko jedno serce.
Okej, ten part jest trudny. Ale Viperin part akurat jest trudny w Subsonicu. Ten memory part.
Ja zabiję za te czarne orby.
Ej, spoko!
Elwo,
Dawaj sklep, cokolwiek.
Co?
Potrzebuję herc.
wiesz co, wiesz jaka jest różnica pomiędzy em, poziomami z, z jeden osiem i poniżej, a pomiędzy z dwa trzynaście?
Na jakie?
Za dużo tych kolców.
Taka, że w jeden
Mogę zrobić cztery poziomy, piątego już nie.
jeżeli masz dużo trolli, jest bardzo mało obiektów i bardzo są brzydkie.
Ham.
Nie zawsze, ale dość często. A w dwa trzynaście jest tyle glowa, że nic nie widzisz, ale masz za to strzałki, nie? I tam i to, i to jest w sumie taki plusik, nie? I klikasz tam, gdzie są strzałki. Ale też są czasami fake orby. <laughs> W sumie, w sumie nic się nie zmieniło.
Denerwuje mnie ten poziom. Gorzej niż poziomy Blackiego inne.
Norm this.
E, nie wiem, Lay It Out na przykład.
Tak, grałem to. Piękny level. Z, mo z moją jedną z ulubionych piosenek.
Rozumiem.
Moja ulubiona oczywiście to Kimi no Sei by Mai Sakurajima.
Gdzie to jest? To jest chyba to. to... Ja w to grałem już, jak wiecie.
Moja ulubiona piosenka to... Nie no, żartuję, ale jest jedna, to jest jedna z moich...
Mam skopiowano ten poziom.
Ja lubię, ja lubię jeszcze Speedbreakera.
A to jest jedna z moich...
Ci tam gadają o demonach.
To jest jedna z moich ulubionych.
A ja tu nagrywam, nie?
Nie, ta piosenka.
Jezus. A! Nie, nie.
Oni mało bym umarł.
Naprawdę.
Nie dość, że piąte piętro, nie dość, że tylko jedno H P,
Czyli lubisz dubstepy. Kurwa, to jest tak...
To dosłownie.
jeszcze mini-boss.
Instant killing.
Pik, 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 pik. A nie, to... O, najgorsze parkour.
Mam nadzieję, że Elwo znasz tą muzykę.
Czyli to jest... Jakim cudem ja robię... Dobra, nieważne, nie wiem co ja robię.
Elwo, znasz tą muzykę?
Tak, to jest e, Skrillex.
Ej, co by było, jakbym zaczął nagrywać?
Mówiłem, że to będzie ten moment.
No, jednak nie, bo zginąłeś.
Tak.
Mówiłem, że zginiesz.
A Black Bartek zawsze chamski.
Idź robić excessive compliment, to jest twoje przeznaczenie.
A, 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 a ty i Zodiak rób.
Właśnie.
A to nie jest twoje przeznaczenie, bo ja na tym nie mam.
Kurde, nie ten screen.
Bo ja nie mam na tym dziewięćdziesięciu sześciu, co ty wysłałeś?
Nie wiem tego. Lucky.
Nie ten screen.
Dobra. A to jest tamten ze wczoraj chyba.
Tak. To jest ten dzisiejszy.
Ej, guys.
Dobra, jebać Sonika. Fajny level, ale jebać to.
Chcę zobaczyć Felicję na plasterki. Pokaż.
Co by było, jakbym zaczął nagrywać?
To jest ta piąta broń.
Będzie Ej, taki Fe- Felicja na plasterki, taki serwerda. Zabi... Co cię zabi? Mag... Mag... Magcienia.
Tak.
Mag...
Sub, uh,
Taki ma.
Czemu masz...
Super Five Crossover uh, by Extroller
Ej, em...
Co?
Czemu, czemu ty znowu zginąłeś w kuźni?
X L.
Zgadnij czemu?
Co tam jest?
Fakt, że masz mało życia, brak, wy, brak jakichkolwiek serc, brak wsparcia, jedynie tysiące przeciwników w jednym pokoju. Os- ustawionych tak, że jesteś tak blisko, sto pięćdziesiąt procent szans, że oberwiesz.
Co ty grasz Enter the Gungeon?
E, Jakub, czy w tym środkowym rzędzie, tam gdzie jest cukierek, to druga broń
I nic. Co?
Ja mnie w ogóle nie słucham.
od prawej, to co to jest wyrzutnia jakichś drzwi drewnianych?
Kocham.
Nie.
Wyrzutnia Warframe'ów.
Czekaj, ja sobie trochę ich przyciszę, by nie było.
To jest ta drewniana wypuszczająca...
Czy pewnie mnie słychać dobrze, ale...
To dobrze mówiłem.
Kurwa.
Nie.
Tylko że muszę usunąć drzwi ze zdania.
To wypuszcza takie binejty, ale nie wypuszczające pszczół.
Binejdy tylko, że bez pszczół.
Ja wiem, co może mi jeszcze
Hmm, no to to nie są wtedy binejdy.
Czekaj, druga od prawej.
No, w środkowym rzędzie.
lagować. Przecież mam jeszcze włączoną ten.
Druga od prawej.
Nie, teraz nie będzie.
A, taka wielka bazuka.
No to jak drzwi wyglądają.
Już mówię, że jeden to jest...
To była wyrzutka.
Od tego challenge, ten L W challenge, to jest jeden z tankersów.
Wygląda jak wygląda portal do nowego poziomu. Well, son, this is our new home.
A.
Ale mi zlagło.
Monika,
Co?
pamiętasz wczorajszy ten? Nie, nie wczorajszy. Pamiętasz dawny level Lisa?
Czekaj, to ten.
Ten easy Lisa, dwie gwiazdki.
Easy Lisa?
Magic. Jezus, nie.
Ten, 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 my, my friend died in the collapse bridge.
A, dobra, Lisa, okej, by Clafterno. Tak, pamiętam.
No, no to...
Mm.
<laughs> Myślałem, że Jakub się popłakał.
Ja pierdolę.
No bo już takie...
Oho. Płakałem.
Czyli co?
Tak?
No. Nie, nie dosłownie, ale...
O.
Ale w środku duszy płakałem.
Ale płakaj.
Tak. To to była druga szansa.
W duszy to jednak smutne coś. A co?
Co?
W środku duszy jednak płakałeś. A co grał ten level?
Oho.
No właśnie, Jakub, nie, przestań tak ssać.
Gdyby nie moje szczęście, to bym nie ssał.
<laughs> Ja też mam dużo szczęścia co do Peter Panka dwójki, co nie.
A tu pojawia się już, pojawiło się tu coś nowego.
Ha.
Dobra, ile już nagrywam? No siedem minut, za, do czternastu to będzie.
Wow.
Pierdoloną kreską.
Tylko nie wiem, czy wszystko ma być z tego, czy nie.
Taką kreskę.
Na buzi. Dobra.
To się nazywa... Cześć.
Pomnik upamiętniajo- upamiętniający wielki pocisk.
Myślałem, że upamiętniający króla drzwi.
Czyli wielki pocisk.
Dobra, lecimy z tymi poziomami, bo się nudzę.
Ej, ja, ej.
Idź się lecz, koronawirusie.
Ej, czekaj, enter.
Już się, on już jest Ri! On się Ri nazywa.
Ja to zagram w to na Epic Game. Ej, bo ogólnie ten. Czekaj, nie, jakby to, jakby to yy, na, jeśli się nazywało ten.
Dobra.
W angielskiej wersji King of Doors.
To ja może wyjdę stąd.
No i tak nic nie gadasz, więc możesz lel.
Idę nagrywać, elo. Jezus, nie wiedzieli nawet, że nagrywam. Smutno. Dobra. Będzie na filmiku.
Ten kolec piękny. Jak? Jak zdobyć ten pieniążek, bo ja nie wiem. Znaczy pewnie to są ee, ten, orby niewidzialne. Taki zawsze znajdzie pomysł, gdzie wpierdolić pieniążki. Ja w ciebie nie wierzę, Blacky, że to robisz. Ja mogę pokazać swój poziom najdalej. Tak, mam twój poziom. Cio. Skopiowałem sobie. Pokażę mój poziom. No. Nie wiem, czy mam spoilera. Znaczy, to już jest publikowane, nie? Ale będę robił tego dłuższą mapę. No chyba, że kolaba chcecie. Z Blackim. Nie wiem. A jakoś tu przyszedłem. A. A. <laughs> Teraz nie wiem tego przejść. Timing tu trzeba. No. Jak ktoś by chciał kolaba pisać, dzwonić, wszystko jedno. Można. To też wam pokażę. To już jest zauploadowane, jak widzicie. Ale no. Pająk jest broken. <laughs> Niestety. Tego nie, tego wam nie pokazuję. Tu, co ja tu miałem? Coś tu już zrobiłem, ale nie wiem co. A, zabawę. Się bawiłem, dobra. Nie pytajcie, to jest zabawa. Też wam pokażę jeden poziom, tylko...
Broken hitboxy. Ktoś pisał, że potrzebujemy... Znaczy, że no klipowałem to, ale nie. To jest możliwe. Wystarczy chcieć. Ja to muszę spacją robić. A. Nie umiem grać. No. Może wam pokażę jeszcze test. <laughs> No i teraz tego nie przejdę, nie? Ja pamiętam, jak tutaj miałem miliony ży- ten, tempów. Żeby... O! To widzisz idealnie. To jest chamskie. Dobra. Jeśli ktoś by chciał kolaba do time'a, spoko. A ja chyba kończę. Bo nie lubię nagrywać jakoś. Więc elo.